6700 lajków. Ludzie, kurwa, mać. A subów ile. Dawajcie, jak to 300 subów, to odpierdolę telefon życia w tym tygodniu. Dobra, 22. dzwonimy. Mateusz Kulaszewski. Dziękuję za wspierającego. Lecimy, lecimy. Subskrypcja, dzwoneczek. Sorry, że mówię, ale dużo ludzi jest. kurwa. 6,5 tysiąca ludzi. Matko Bosko, jaki kurwa wstyd! Się stresuje. Normalnie się stresuje. Dzwonię. Ja ale będzie fajne, jak nie odbierze. Tak słucham. Ej, halo Robert! Tak, Robert. No, miałam dzisiaj dzwonić. Słuchaj, bo my jesteśmy do jutra w Częstochowie. Słuchaj, no, gościu! Halo! No, gościu, słuchaj. I co? Nie masz, nie masz, nie masz, nie masz se, kurwa, ja robić. Najceki znajdź, znajdź się pokój, Ale o co ci chodzi, Robert? Ja pierdol! kole, kurwa, cringe! Poczułem taki cringe, że koniec świata, nie? Takiego cringe jeszcze nie czułem nigdy. O kurwa! Chłop nie rozszyfrował. Nie można dzwonić po kilka razy na jednej osoby, bo to wstyd. Jak chuj na mnie jest, powiem wam. Jak mi tak kurwa chłop gada. Nie, no, hit, hit, nie, hit. Nie, nie, kurwa! To był najgłupszy pomysł, kurwa, zwodzić do Roberta dzisiaj.